Witam, witam wszystkie kryptoświry maniaków zdecentralizowanych projektów. Z tej strony Konrad z grupy zdefiniowani kropka p l. Lecimy z nowym filmem. Dziś na warsztat wskakuje projekt Grizzly F I. Jest to projekt, który został uruchomiony w dniu wczorajszym. Zresztą przed samym startem mieli bardzo duży, mocny presale, którym, w którym zebrali, słuchajcie, ponad dwadzieścia pięć milionów dolarów. Olbrzymia kwota, która została zresztą w, cał-, w całości przekazana bezpośrednio do płynności. Tak więc mamy w tym projekcie dwadzieścia pięć milionów osiemset pięćdziesiąt osiem tysięcy dolarów płynności, z czego oczywiście część z tej płynności napłynęła zwyczajnie w momencie, kiedy, e, został uruchomiony listing tego tokenu. E, jeżeli chodzi o sam projekt, słuchajcie, co mogę Wam powiedzieć dużo? Co my tu mamy? Projekt jest niczym innym jak platformą, przepraszam, niczym innym jak platformą, gdzie możemy stakować nasze tokeny. Nasze tokeny w postaci par, gdzie tworzymy tak zwane L P tokeny e, i mamy do czynienia tutaj, słuchajcie, z dużą możliwością wyboru, jeżeli chodzi o pary, w których możemy stakować. W tej chwili, ja nagrywam w tej chwili, słuchajcie, ten film, ponieważ projekt jest na tyle hype'owy, w tym sensie popularny i, i, i rośnie ta popularność z każdą minutą, ale w tej chwili, słuchajcie, mają mały błąd, który pokazuje, który nie pokazuje A P Y w większości par. Mimo wszystko ja już zainwestowałem, ja zdecydowałem się na parę B N B G H N Y, tak nazywa się ten ich token, gdzie mamy A P Y trzy tysiące czterysta siedemdziesiąt sześć procent. A P Y, pamiętajmy, że A P Y uwzględnia reinwestycje i jest to, nie jest to A P R, gdzie mamy jakby rzeczywistą stopę zwrotu, która realizowana jest każdego dnia i bez względu na to, czy będziemy reinwestować, czy nie będziemy reinwestować, taki A P R będzie widoczny. Natomiast w przypadku A P Y mówimy o tej rocznej stopie, o tej rocznej stopie inwestycji, która uwzględnia właśnie reinwestycje. W tej chwili wrzuciłem prawie tysiąc pięćset dolarów. I co jest najważniejsze, słuchajcie, sam projekt jest bardzo prosty dla laików, którzy nie są w stanie, nie wiedzą, w jaki sposób tworzyć L P tokeny, dodawać płynność, ponieważ w tym przypadku wystarczy, że dodajemy nasze B N B i klikamy supply i automatycznie do naszej, do naszego, nasz depozyt rozkładany jest na tak zwany L P token, gdzie połowa depozytu idzie w B N B i połowa depozytu idzie w ich natywnym tokenu.
Nie mamy żadnej prowizji, słuchajcie, tutaj za wejście. Jedyną prowizją, jedynym fee, które tak naprawdę gdzieś tam może nas delikatnie zaboleć, to jest fee, które pobierane jest podczas transakcji, czyli do transakcji, które realizowana jest na sieci Binance Smart Chain, mamy podwyższone fee transakcyjne, które pokazuje nam się załóżmy w MetaMasku czy też w Trust Wallecie. Tak więc to jest jedyne, jedyny ból, który w tym przypadku musimy uwzględnić, jeżeli chodzi o fee. Tak czy inaczej, słuchajcie, mimo tego, że w tej chwili, tak jak mówię, mamy zwyczajnie problem z wyświetlaniem A P Y na stronie, zresztą mówią o tym oficjalnie na ich Telegramie. Na Telegramie zresztą mamy czternaście tysięcy osób na grupie anglojęzycznej, tam są jeszcze grupy niemieckojęzyczne, rosyjskojęzyczne. Tak więc społeczność jest wokół tego projektu bardzo duża. No i co my możemy zrobić? Słuchajcie, możemy sobie utworzyć trzy różne strategie, jeżeli chodzi o stakowanie naszych tokenów i zarabianie ich natywnego tokenu. Mianowicie e, strategia, zresztą zaraz Wam pokażę, strategia Stable Strategy, gdzie wrzucamy tutaj głównie nasze stablecoiny i musimy liczyć się z najniższym A P Y, natomiast oczywiście jeżeli ktoś ma stablecoiny i nie chce zamieniać ich na jakikolwiek inny token, to zwyczajnie może wrzucić sobie swoje stablecoiny. One zostaną rozłożone na pary U S D C, B U S D, D A I B U S D i U S D T do B U S D. W momencie, kiedy będziemy wyciągać nasze środki, otrzymamy je w pełni w B N B bądź też B U S D, tak jak sobie będziemy tego życzyć, będziemy mieli do wyboru. Jeżeli chodzi o kolejną strategię, mamy tą strategię standard, czyli tą, w której możemy sobie podzielić, podzielić nasze tokeny na E T H U S D C, B T C B U S D, B U S D B N B, czyli gdzieś tam ta nietrwała strata może się pojawić w tym przypadku, ponieważ w tej parze mamy jedną zmienną, którą jest dany token, w tym przypadku E T H, B T C B i B N B. Tak więc tutaj mamy, tak jak mówię, większe ryzyko, jeżeli chodzi o nietrwałą stratę wynikającą ze zmiany kursu jednej z tych krypto w danej parze. Natomiast oczywiście te kryptowaluty, które mamy w tej strategii, one są z górnej półki, tak więc myślę, że dla holderów, czy też osoby, które siedzą w świecie krypto, myślę, że w żaden sposób to nie stanowi problemu. No i ostatnią, dodat-, ostatnią, najbardziej ryzykowną strategią, natomiast tą, która daje największe A P Y, jest właśnie strategia, która uwzględnia w parze B N B i G H N Y, ich natywny token. Tak więc tutaj w tym przypadku mamy możliwość uzyskania największego A P Y, natomiast największe ryzyko, jeżeli chodzi o nietrwałą stratę. Oczywiście tutaj uwzględniam ryzyko w jedną, jak i w drugą stronę, znaczy w drugą stronę, jeżeli będzie wzrost wartości tego tokenu, oczywiście będę się cieszyć. Ja wrzucałem dzisiaj tysiąc czterysta czterdzieści pięć dolarów. W tej chwili wartość mojego depozytu to jest tysiąc czterysta osiemdziesiąt pięć dolarów. Z racji tego, że tak jak mówię, projekt jest nahypowany i mamy tutaj do czynienia z bardzo dużym wzrostem, jeżeli chodzi o ilość zakupów, ilość holdersów, jak i też spójrzmy na ciągle przybywającą płynność dwadzieścia pięć milionów dziewięćset dwadzieścia dziewięć tysięcy, jeszcze niedawno było dwadzieścia pięć milionów osiemset coś tam tysięcy. Tak więc jeżeli chodzi o tak zwane projekty w modelu Pure DeFi, myślę, że w tej chwili Grizzly może osiągnąć fajny sukces. Możemy porównać ten projekt do wcześniejszego, nie wiem, części Wam może znanego Beefy, w którym również mieliśmy do czynienia właśnie z takim, z taką strategią, gdzie można było uwzględniać różnego rodzaju ryzyka, no i wchodzić bezpośrednio w dane pary stakując. W kolejnej części jakby, kolejnej części, w kolejnym, na kolejnym etapie rozwoju projektu będą dołączone tak zwane single asset hives, gdzie będziemy mogli stakować pojedyncze tokeny, w których będziemy mogli zwyczajnie sobie stakować te tokeny bez tworzenia tak zwanych L P tokenów, w których to zawsze, zazwyczaj poza stablecoinami mamy do czynienia zawsze z tą nietrwałą stratą. Tak więc jeżeli chodzi o sam projekt, słuchajcie, myślę, że warto go uwzględnić, jeżeli chodzi o swój portfel pasywnych dochodów, jeżeli chodzi o projekty tak zwane Pure DeFi, gdzie możemy e, zwyczajnie stakować nasze tokeny i, e, no i cieszyć się tak naprawdę z nagród. Jeżeli chodzi o sam projekt, tak jak mówię, projekt wystartował w dniu wczorajszym, bardzo duża społeczność, bardzo duża płynność, projekt jest po e, audytach, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo smart kontraktów, mamy przynajmniej poprzez te audyty zapewnione. Mamy w tym projekcie również K Y C samych właścicieli, jak i też zespołu deweloperskiego, tak więc myślę, że w miarę, w miarę ten projekt może być bezpieczny z punktu widzenia takiego zabezpieczenia naszych depozytów. Oczywiście jest to projekt zdecentralizowany, projekt oparty o smart kontrakty, tak więc jak to w każdym przypadku ryzyko, które musicie uwzględnić, jest ono stuprocentowe, ponieważ jest to smart contract i wszystko się może z nim zdarzyć. Mogą być pewnego rodzaju luki w smart kontrakcie, które mogą spowodować to, że gdzieś osoby trzecie, czy też osoby bezpośrednio zaangażowane w ten projekt zwyczajnie mogą wyciągnąć nam nasze pieniądze. Tak więc uwzględniajcie to oczywiście w momencie, kiedy będziecie chcieli zainwestować w sam projekt.
Możemy tutaj również w tej chwili zainwestować bezpośrednio w, trzymając same tokeny G H N Y. Tutaj mamy do czynienia z A P Y dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt sześć. Zwyczajnie je stajkujemy i cieszymy się nagrodami. Ja, tak jak mówię, jestem w parze B N B do G H N Y, gdzie zabezpieczam sobie przynajmniej połowę tego depozytu B N B. Oczywiście każda z tych par, każda z tych krypto zmienia swoją wartość, ale mam nadzieję, że jakby rekompensata w postaci e, naliczeń e, spowoduje to, że te naliczenia będą na tyle wysokie, że e, nietrwała strata nie będzie boleć mnie w sytuacji, kiedy spadnie cena. Oczywiście uwzględnić należy sytuację, w której będziemy mieć do czynienia z dużym spadkiem ceny w przypadku realizacji zysków, również osób, które wchodziły tutaj w ten projekt w formie presale. Myślę, że część z tych osób i tak już realizowała swoje zyski, tak więc na tą chwilę uważam, że projekt może dać fajnie zarobić. Jest bardzo mocno perspektywiczny, jeżeli chodzi o rozwój, bardzo mocny marketing, który również tutaj w tej chwili się pojawia, jeżeli chodzi o influencerów, ale również też i zwykłych inwestorów, którzy pod wpływem jakby no, własnych doświadczeń z tym projektem będą polecać go dalej, ponieważ w tym projekcie również mamy system referencyjny, jest on bardzo, że tak powiem, skrupulatnie przygotowany pod kątem tego, żeby nie drenować smart kontraktu i zwyczajnie mamy możliwość zarabiania jednego procenta z tego, co zarobią osoby, które bezpośrednio zaprosimy do tego projektu. Nie jest to jakiś system rozbudowany, wielopoziomowy, który mógłby drenować, drenować, może nawet nie drenować, ale wpływać na wartość ceny tego tokenu natywnego. Tak więc myślę, że jak najbardziej jest to zoptymalizowany pod kątem, pod kątem utrzymania stabilności ceny program referencyjny. Tak więc jeżeli chodzi o sam projekt, słuchajcie, na tą chwilę myślę, że to jest wszystko z racji tego, że tak jak mówię, nie mam jeszcze, o, przepraszam, właśnie naprawiono, słuchajcie, naprawiono A P Y, tak więc wyświetla nam się już na stronie, wyświetla się na Tak więc, tak jak mówiłem, słuchajcie, mamy w tej chwili już widoczny A P Y. Nie wiem, czy on jest w tej chwili rzecz, rzeczywiście jakby odzwierciedlający, odzwierciedlający A P Y, który powinien się wyświetlać. Mamy tutaj w przypadku par B U S D do B N B sto trzydzieści jeden procent, sto piętnaście procent, B T C, B U S D, E T H, U S D C sto dwadzieścia jeden i sto piętnaście. Słuchajcie, spójrzmy jeszcze, czy widać moją e, łączną reinwestycję. Czy ona obejmuje tylko i wyłącznie e, pary.
Tak, tak więc słuchajcie, ja w tej chwili zainwestuję, ponieważ będę chciał wejść w parę B U S D do B N B i tutaj w tym przypadku e, zwyczajnie wrzucę jeszcze siedem tysięcy dolarów łącznej mojej inwestycji. Będzie w tym projekcie osiem i pół tysiąca, około osiem i pół tysiąca dolarów. E, nagram kolejny film w momencie, kiedy będę robić e, aktualizację. Myślę, że po kilku dniach zobaczymy, ile nam się zebrało, jak wygląda A P Y i czy faktycznie ten projekt daje zarobić. Tak więc słuchajcie, tyle z mojej strony. Zapraszam oczywiście na naszą grupę zdefiniowani kropka p l. Link znajdziecie bezpośrednio pod tym filmem w opisie, jak również link bezpośrednio do, do aplikacji Grizzly, do projektu Grizzly, gdzie będziecie mogli zainwestować, jeżeli oczywiście będziecie chcieli to zrobić według własnego uznania. Oczywiście sprawdźcie projekt we własnym zakresie, róbcie research, nie podejmujcie pochopnie decyzji, nie sugerujcie się tym, co ja mówię. Zawsze podejmujcie świadome ryzyko i przede wszystkim świadomą inwestycję. Tak więc tyle z mojej strony. Słuchajcie, dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym filmie. Hej!